Wyglądam w tym świetle źle, a bez niego jeszcze gorzej. E, jestem na jakimś zadupiu, bo uznałem, że nie chcę nagrywać tego w domu. Jakaś zmiana musi być, co nie, otoczenia, coś w tym stylu. Ale tutaj drzewa się ruszają, słychać dźwięki. Tam widziałem chyba Slendermana, a tam jakiegoś menela. Samochody jeżdżą. A to policja. Może mnie nie widzieli. Zanim zaczniemy temat z tytułu, to trzeba jedną rzecz. Idealnie. I ja tylko teraz nie wypiję, bo mam maskę, ale... Jeżeli lubicie content tej pani tutaj, to yy, macie link w opisie i w komentarzu. Yy, Cyborg. Jeżeli lubicie jej content, jakimś inspiracją dla was była, jakkolwiek widzieliście jej filmy, albo ogólnie chcecie ją wesprzeć, bo choruje ona na, znaczy choruje, cierpi ona na tinnitusa, czyli na szumy ustne połączone z straszną nadwrażliwością na dźwięki. I to taką nadwrażliwością, że zwykłe klikanie w myszkę, czy tam klawiaturę, czy tam pewnie nawet tupanie nogą o ziemię wywołuje u niej strasznie nieznosny, bolesny, po prostu to jest taki dźwięk, jakbyście kuźwa rakiety koło siebie odpalali. Otworzyła ona, nie widać moich oczu. Załóżmy, że tak. Otworzyła ona konto na Buy Coffee, więc jeżeli chcecie ją wesprzeć jakąś kwotą, no to możecie to zrobić. Zostawiam wam link w opisie i w komentarzu. A wracając do yy, sprawy z tytułu, robię Q and A. Wiem, że yy, w, było już, miało być kilka takich poważniejszych Q and A, w tym jedno jeszcze za czasów dramy Glamrock T V, A K A Tymoteusz, A K A kolejny fan FNAFa, kontra Katon. Jeszcze za czasów tej dramy tam otoczki było pomysł zrobienia Q and A, to jednak zrobiłem to kompletnie znikąd, z nudów wstawiłem tego posta, nie byłem w ogóle gotowy, a teraz jestem gotowy, mam ten cały tam maraton filmów, czy tam styk filmów, co trzy cztery dni się pojawiają, jest w ogóle zajebiście. To coś nie wpierdol. Mam ten cały tam, filmy się pojawiają, jest fajnie i pomyślałem, że hej, zrobię Q and A, bo akurat mam możliwości, więc Jeżeli chcecie, nie wiem, zapytać mnie o coś związanego, możecie nie jeździć tą ulicą, więc jeżeli chcecie zapytać mnie, nie wiem, o jakieś tam sprawy kanałowe, o jakieś tam o mnie coś się dowiedzieć lub o jakiejś innej sprawie, oby tylko nie polityczne, zadawajcie różne pytania. Nawet róbcie taką długą listę pytań. Znaczy, nie przesadzajcie, jak tych pytań nie będzie więcej niż, nie wiem, dziesięć, ale poważne, prześmiewcze, ja spróbuję na nie odpowiedzieć. I będzie kut, będzie zawaliście. Nagram to, kiedy będę miał możliwości. Może na dworze, nie tutaj, bo tutaj za chwilę coś mnie zeżre. Tam ktoś rowerem jedzie, ja będę musiał chyba stąd uciekać, bo się boję, że coś mnie za chwilę złapie. Więc zadawajcie pytanie, ja spróbuję odpowiedzieć, kiedy będę miał możliwości i wstawię to może w przyszłym tygodniu, może nawet jeszcze w tym tygodniu się uda, chociaż wątpię, prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. No i pytania te trochę zaporowały. Pytania zadawajcie do teoretycznie czterdzieści osiem godzin po publikacji byłoby najlepiej, ale jeszcze tam może coś wezmę z po, więc ja lecę stąd, bo jest serio, za chwilę drzewo zamiast na mnie spadnie, to drzewa mają po dwadzieścia metrów i nie mają gałęzi. E, pamiętajcie, aby pomóc Cyborg, a ja, a ja znikam.